Z Ewangelii według świętego Łukasza na 20. niedzielę zwykłą, rok C. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. W pogłębieniu dzisiejszego lectio divina pomoże kluczowe zdanie. Przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Przeczytana perykopa należy do takich fragmentów Ewangelii, które kłócą się z tym, co wiemy o Panu Bogu, że jest miłosierny, niosący pokój. Jak rozumieć, że Jezus nie przyszedł przynieść pokoju, lecz rozłam? Czy nie znał starotestamentalnych zapowiedzi, w których Mesjasz jest nazwany księciem pokoju? Czy zapomniał, co o nim napisał prorok Zachariasz, że on zniszczy rydwany, łuk wojenny strzaska w kawałki i pokój ludom obwieści? A może nie wiedział, co śpiewali aniołowie, gdy przyszedł na świat w Betlejem? Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Jeszcze wiele innych tekstów mesjańskich zapowiada, że Boży Pomazaniec przyniesie umęczonej ludzkości pokój. Jak zatem interpretować słowa o rozłamie i braku pokoju?
Pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu. Na każdy fragment Pisma Świętego trzeba patrzeć w szerszym kontekście, ponieważ Ewangelie są całościowym opisem życia i działalności Jezusa. Cały Nowy Testament objawia, że w nim spełniają się wszystkie proroctwa o Mesjaszu. Jednak Jezus kierował Słowo Boże do ludzi obdarzonych wolnością. Jedni przyjęli je z zapałem, a inni, i było ich całkiem sporo, powiedzieli mu nie. Stawiał konkretne wymagania. Do dziś te wymagania są powodem podziałów, bo jedni biorą je sobie do serca, a inni z pełną świadomością odrzucają. Traktowanie Słowa Bożego poważnie może doprowadzić do konfliktów nawet w domu rodzinnym. To, że kogoś bardzo kocham, nie może oznaczać, że kocham wszystko, co on robi, także to, co robi źle. Jeśli naprawdę kocham, to bardzo boli mnie zło, jakie czyni osoba przeze mnie kochana. A jeżeli ojciec lub matka, mąż lub żona, albo rodzone dziecko oczekują ode mnie jakiegoś zła, nigdy na to nie pójdę. Tylko wtedy prawdziwie kocham moich najbliższych, jeżeli kocham ich w Bogu. Zgoda między ludźmi, a szczególnie między ludźmi mieszkającymi w jednym domu, stanowiącymi jedną rodzinę, jest wielkim dobrem i wiele dla tej zgody warto poświęcić. Jednak nie jest ona dobrem najwyższym i jest cena, której nie wolno płacić nawet dla osiągnięcia zgody domowej. O tym właśnie mówi Jezus w swoim trudnym pouczeniu, że czasami przyniesie do rodziny rozłam i ludzie będą rozdwojeni w jednym domu. Jezus nie przyszedł na ten świat z tanimi hasłami o miłości i pokoju. Nie. On od samego początku stawiał swoim uczniom i każdemu spotkanemu człowiekowi radykalne wymagania. Wzywał do nawrócenia, piętnował grzech i jednocześnie głosił prawo miłości, bez której nie ma mowy o sprawiedliwości i pokoju.
Ewangelie nie są pobożnymi bajkami, które mają za cel sprawić, żeby robiło się nam miło na sercu. Jezus z Nazaretu nie był marzycielem bujającym w obłokach. Dobrze wiedział, że jego sposób życia i stawiane wymagania przez wielu będą odrzucone. Jednak konsekwentnie wypełniał swoją misję i wolę Ojca. Chrystus przynosi pokój, ale jako dar, który można przyjąć albo odrzucić. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Tylko pozornie Jezus z dzisiejszej Ewangelii wydaje się surowy i daleki. On właśnie otwiera przed uczniami serce. Mówi o swoich największych pragnieniach i swojej największej udręce. Chrzest odnosi się jednoznacznie do Jego męki i misterium krzyża. Słowa chrzest mam przyjąć znaczą mam wejść w śmierć, żeby powstać do nowego życia. Nasz chrzest to jest dokładnie to samo. Chrześcijanie pierwszych wieków, dorośli, którzy przygotowywali się do chrztu, byli zapraszani do tego, żeby umrzeć, żeby we chrzcie zostawić swojego starego człowieka i narodzić się na nowo. Do tego Jezus zaprasza dzisiaj także ciebie. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Ogień w Biblii ma bardzo głęboką symbolikę. Dwa szczególne aspekty tego symbolu to ogień, w którym objawia się Bóg, oraz ogień, który trawi to, co grzeszne i nieczyste.
W świętym ogniu, w płonącym krzaku widział go Mojżesz. W czasie wędrówki przez pustynię jako słup ognia w nocy widzieli go Izraelici. Są też w Piśmie Świętym teksty mówiące o tym, że ogień wyobraża oczyszczenie. To jest drugie symboliczne znaczenie tego żywiołu. Na przykład Księga Kapłańska zobowiązuje spalić ubrania należące do trędowatego, aby nie były przyczyną zarażenia zdrowej osoby. W Księdze Powtórzonego Prawa Mojżesz nakazuje spalić pogańskie ołtarze, żeby nie skaziły kultu jedynego Boga, Jahwe. Przywołując obraz ognia, Jezus mówi o sądzie, któremu będzie poddany cały świat. Dla tych, którzy przyjmą orędzie zbawienia i zaczną żyć według Jego słów, ogień będzie, jak dla Mojżesza, znakiem niezwykłej bliskości Boga, który jest. Jednak będą też tacy, którzy na własnej skórze doświadczą drugiego wymiaru działania ognia, to znaczy będą przechodzić oczyszczenie. Tak naprawdę to od nas zależy, która z opcji sprawdzi się w naszym życiu. Jezus mówi, że chciałby, żeby Jego ogień już zapłonął, ale tak się nie dzieje. Oznacza to, że ciągle mamy czas na to, żeby wybrać drogę. Patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję Ci miłować Pana Boga Twego i chodzić Jego drogami. Usłysz, do jakiego wyboru zaprasza Cię Jezus w 12 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza, w wersetach od 49 do 53.